Dlaczego Andrzej Pilipiuk jest jak Netflix? Już tłumaczę. Za każdym razem, kiedy sięgałem po kolejne zbiorki opowiadań Pilipiuka, zachwycałem się tym, w jaki sposób Andrzej Pilipiuk potrafi tworzyć swoje opowiadania, jak misternie są to utkane małe literackie dzieła sztuki, którymi ja się nie zachwycam już od kurczę dłuższego czasu, bo to już kilka zbiorków i te Jakubowe, i bezjakubowe. No i tutaj z przewagą na opowiadania o Robercie Stormie. Uwielbiam po prostu te opowiadania. To, co chciałem dzisiaj powiedzieć, to, co chciałem zaznaczyć po raz kolejny, czyli Pilipiuk, mistrz opowiadań, jej, dawaj, nikt tak nie pisze krótkiej formy jak on. Troszeczkę wzięło w łeb i plany uległy zmianie, bo zbiorek Drogi przez morze, czyli ten najnowszy zbiorek, to są w zasadzie trzy teksty. Ta książka ma prawie 400 stron, a mówimy tutaj o trzech tekstach. No i mamy, powiedzmy to, dwa opowiadania. Pierwsze opowiadanie to Król Gór, drugie Czarny Jatagan i trzeci tekst, którego raczej nie mogę określić mianem opowiadania Drogi przez morze, bo dla mnie opowiadanie ma kilkadziesiąt stron, kończy się dość szybko, jest dość jednowątkowe. Tymczasem tutaj Pilipiuk zaserwował nam pełnoprawną powieść. I gdyby Fabryka Słów się postarała, gdyby Fabryka Słów poszła za modą, to mogłaby Drogi przez morze po prostu wypuścić jako powieść, jeszcze tam trochę światła wciepnąć, marginesy i mamy 350 stron jak nic. Powieść pełną gębą, a tak to jest to wbite jako opowiadanie i właśnie dlatego twierdzę, że Andrzej Pilipiuk jest poniekąd jak Netflix. Ostatnio usłyszałem, że najnowszy sezon, ostatni sezon Stranger Things będzie liczył sobie odcinki, które będą pełnoprawnymi filmami niemal kinowymi, czyli będą miały gdzieś po około 1,5 godziny, czyli normalnie pełnoprawne produkcje, tylko że ktoś to ubrał w serial. Kiedyś jak się siadało do serialu, no to się oglądało, nie wiem, 20-30 minut do godziny. Jak już coś miało 50 minut, to naprawdę mówiliśmy o bardzo, bardzo długich odcinkach, a potem się zaczęły te filmy kinowe w ramach serialu, godzina 20, godzina 15, no i dawaj, dostajesz potem kilka takich odcinków i czujesz się, jakbyś siedział na maratonie kinowym. No i nie inaczej tutaj było właśnie z Pilipiukiem, który pod płaszczykiem opowiadania formy krótkiej zaserwował coś ultra długiego. Ale dobrze, zostawmy to. Zniszczył mi moją puentę dzisiejszego materiału, że jest mistrzem opowiadań, więc sprawdźmy, czy jest mistrzem literackim, czy jest mistrzem pisania. Zacznijmy od Króla Gór. Bardzo mi się w tym opowiadaniu podobało to, w jakim czasie jest umiejscowiona akcja. Dlaczego? Już Wam wyjaśnię. Historyk ze mnie marny i tak naprawdę gdzieś tam zawsze oscyluję wokół tego, co się ze szkoły wyniosło, co się z tatą pogadało, co się gdzieś tam poczytało, no ale no powiedzmy to sobie, jakimś amatorem wielkim historii nie jestem. Co mnie zachwyciło w Królu Gór, to fakt, że Pilipiuk osadził swoją akcję pomiędzy jednym a drugim, a właściwie na początku tego drugiego, tak? Po drugiej wojnie światowej, kiedy ludzie jeszcze nie byli przekonani, jaka przyszłość ich czeka, zastanawiali się, czy Niemcy zaraz nie wrócą, czy ta wojna nie powróci z pełnym impetem, czy oni po prostu gdzieś się tam nie przegrupowują, więc w takim klimacie Pilipiuk napisał Króla Gór. Mamy tutaj bohaterów, którzy rozkminiają, co to się może za chwilę wydarzyć, jaka ta przyszłość będzie. Z drugiej strony można powiedzieć, że jest to klasyczny tekst, w którym wybieramy mniejsze zło. Tu jest porównanie dość jednoznaczne. Niemcy po prostu krzywdzili wszystkie kobiety jak leci i byli bezlitośni, a Ruscy to jak nie było Niemek, to tylko Polki krzywdzili, a tak to byli całkiem spoko, o przynajmniej nie zabijali. Wiecie, jak ta anegdotka była ze Stalinem, mógł zabić, a dał cukierka. Więc mamy tutaj ulokowaną akcję właśnie w tym momencie, co dla mnie było swoistą nowością, bo nigdy dotąd nie spotkałem się właśnie z tekstem, w którym akcja toczyłaby się w zasadzie na granicy tych dwóch, no powiedzmy to zaraz. Więc było to odświeżające i też pokazywało, w jaki sposób ludzie żyli w tamtych czasach. Dlaczego ja mówię o tym właśnie w takim kontekście realistycznym, bo wiem, że Andrzej Pilipiuk bardzo mocno w historii siedzi, on jest fascynatem tej historii i to widać na każdym kroku. Gdyby tacy ludzie jak Andrzej Pilipiuk pisali książki do historii, podręczniki do historii, to myślę, że wiele osób czytałoby je z dużą przyjemnością i sam przedmiot nie sprawiałby najmniejszych problemów w szkole. Ale wróćmy do samych tekstów. Koniec anegdotek, koniec tego rozpływania się gdzieś dookoła. Widzicie, mam tak jak Pilipiuk w tym zbiorku opowiadań, że miało być opowiadanie, a wyszło ponad 250 stron, więc ja też tutaj wchodzę w wątki poboczne. Ale to, co jest istotne w Królu Gór, to bardzo podoba mi się, w jaki sposób Andrzej Pilipiuk zaimplementował tam pewne wierzenia, pewną legendę i jak on to rozkręcił, bo puenta tego opowiadania, to do czego ono prowadzi, jest po prostu fenomenalne. Tajemnica, którą odkrywają bohaterowie, to co pod tą tajemnicą się ostatecznie kryje, no sprawiło, że się bardzo, bardzo szeroko uśmiechnąłem, mimo że no, nie było to nic wesołego, ale spodobało mi się, jak po raz kolejny Andrzej Pilipiuk potrafił spuentować swoje opowiadanie, jak potrafił je zgrabnie, misternie zakończyć. Nie gorzej było z Czarnym Jataganem, który znowuż traktuje o pewnym artefakcie, który miał w swoim zwyczaju zawsze wracać w miejsce, z którego pochodził, a konkretnie do kościoła. I ktokolwiek by nie zabrał ów artefakt, ten zawsze znajdzie sposób, by powrócić. A w jaki sposób, nie będę wam zdradzał, żeby nie psuć zabawy z czytania tego opowiadania, ale znowuż było to opowiadanie, które chyba w 200% było takie pilipiukowe. Tak bym to określił, bo Andrzej Pilipiuk, jak już przekonałem się, mając za sobą kilka zbiorków jego opowiadań, ma taki Swoisty styl i on potrafi przełamywać pewne schematy, potrafi przełamywać sposób naszego myślenia, sposób gdzieś przewidywania tego, o co tutaj chodzi, gdzie kryje się prawda. I to znowuż uczynił w tym opowiadaniu. I ja mogę znowuż tylko rozpłynąć się nad jego zakończeniem, stwierdzając, że jest to kolejne opowiadanie Pilipiuka, w którym on staje na wyżynach swoich możliwości, w którym on pokazuje po prostu, że pisanie opowiadań to jest sztuka przez wielkie esz, że trzeba się tutaj jednak mocno, mocno skupić, żeby wymyślić coś nowego. A mówimy o człowieku, który już ma na koncie kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt, no z Jakubowymi na pewno kilkadziesiąt książek z opowiadaniami. Mówimy o człowieku, który po prostu napisał już tyle tekstów, że możemy się tylko zastanawiać, skąd on te pomysły bierze. No i wreszcie ostatni tekst, Drogi przez morze. Tekst, z którym mam pewien problem, ale to też nie wiem, czy można określić problemem. Powiedzmy, że Andrzej Pilipiuk znowuż przebił pewną ścianę w moim umyśle, bo ja jestem wręcz chory, nomen omen, kiedy mam czytać o pandemii koronawirusa. Przeżyłem to, dziękuję bardzo, nie chcę więcej o tym słyszeć. Najchętniej bym to po prostu wywalił z popkultury zewsząd, uznał, że tamtych lat w ogóle nie było, że to cholerstwo w ogóle nie niszczyło nam życia przez tyle czasu. Natomiast swoje ostatnie opowiadanie, powieść właściwie, Andrzej Pilipiuk osadził w tych momentach początkowych globalnej pandemii. No i tutaj mamy naszego Roberta Storma, zresztą w Czarnym Jataganie również mamy do czynienia ze Stormem, który dostaje zlecenie pomocy przyjacielowi, który utknął w Wenecji, będąc chorym na tę piekielną zarazę. I tak oczywiście Storm, mając jeszcze do rozwiązania inną zagadkę, zagadkę związaną z pewnymi drogocennymi artefaktami, które mogą się okazać naprawdę drogocenne i bardzo, bardzo niejednoznaczne, wyrusza do Wenecji, by wbrew logice, by wbrew wszelkim obostrzeniom wydostać stamtąd przyjaciela i uratować mu tym samym życie. I znowuż to jest to, że zdradzając za wiele, można zepsuć radość z poznawania tych opowiadań, więc powiem wam tylko tyle. Pandemia plus zaginiony utwór Vivaldiego plus wszelkie pierdolstwa związane z pandemią i z tym, jak świat wówczas wyglądał, a do tego Robert Storm i wątek innego bohatera z opowiadań Pilipiuka, ale tutaj już aż tak głęboko nie będziemy wchodzili. To, jak to wszystko jest ze sobą spójne, to, jak to wszystko się ze sobą łączy. No dobra, wywaliłbym tę cholerną pandemię, byłoby wtedy opowiadanie, a nie powieść, bądźmy szczerzy. Ogólnie rzecz biorąc, mamy trzy teksty i największą wadą tego jest fakt, że są tylko trzy, bo ja najbardziej u Pilipiuka lubię puenty, a skoro ostatni tekst był powieścią, no to tak sobie myślę, że zostałem okradziony w jakiś sposób z trzech przynajmniej puent, które pojawiłyby się w krótszych opowiadaniach.
Natomiast sama powieść naprawdę daje radę, przy czym przyznaję bez bicia, najbardziej podobało mi się pierwsze opowiadanie, czyli Król Gór, chociaż Czarnemu Jataganowi też nic nie brakowało. Z drugiej strony Wielki Atut, dwa opowiadania na trzy ze Stormem, z moim ulubionym bohaterem Pilipiuka, więc jest dobrze, aczkolwiek przyznaję bez bicia, gdyby to opowiadanie, powieść skrócić i wrzucić jeszcze coś dodatkowego, to byłbym jednak bardziej ukontentowany. Wiecie, jak z tymi serialami Netflixa, spodziewasz się, że poświęcisz temu 40 minut. Ja nie mówię, że potem i tak leci binge-watching i spędzasz przy tym cholerstwie 5 godzin, bo z Pilipiukiem jest dokładnie tak samo. Zaczynasz od jednego opowiadania i lecisz do końca. No ale mimo wszystko miało być opowiadanie, a jest powieść. Ale ogólnie bardzo Wam polecam, bo Pilipiuk generalnie nie zawodzi. Przynajmniej mnie nie zawiódł nigdy do tej pory. No chyba że tam patrzymy na to, jak lata temu próbowałem z Wędrowyczem. Nie wiem, czemu mi się to wtedy nie podobało. Nikt mi za to nie płacił wtedy, nikt mi za to nie płacił teraz, a do Wędrowycza wróciłem i lubię. Człowiek mądrzeje na starość. Trzymajcie się, hej!